Dzień dobry, dzień dobry.
Jagoda chodzi do szkoły w Owińskach, tam jest w internacie, to jest szkoła dla niewidomych. Chodzi do drugiej liceum. No a mieszka w Podstolicach w powiecie chodzieskim. Ma młodszą siostrę Różę, no i jeszcze młodszego brata Kamila, który ma bardzo podobne problemy ze wzrokiem jak Jagoda. Jagoda od dzieciństwa bardzo słabo widziała, ale od dwa tysiące osiemnastego roku wzrok coraz bardziej jej się pogarszał, do tego stopnia, że teraz nie widzi już w ogóle. Mieszka w tym domku, który tutaj widać. To jest gmina Budzyń.
Nierówność zapisuj, zapisujemy w postaci y.
dwa nie co. dwanaście nowych ogłoszeń. Kropka. dwanaście dwukropek. pięć nowych ogłoszeń. Kropka. Rinko podkreślenie zjeby i jeden. dwanaście nowych ogłoszeń. Kropka. dwanaście dwukropek pięćdziesiąt osiem A. Kliknij. Samotny ludzie.
Element uzupełniający dokument. Spa. Virtual Piano Play D B. S. L. J. S. L. H. G. L. S. S. G. L. Średni. S. L. H. G. E.
Dam ci piątkę.
Oho. Na razie ruszam się jednym.
Tref. Siódemka karo. Dama karo. As pik. Dziewiątka tref. Ósemka tref.
Siedem, trzy.
Czy ja zabieram?
O ty.
Cztery.
Wojna.
Wojna.
Następny.
Równa się wszystko osiem, sześć, przecinek, cztery, cztery, jeden, równa się, wszystko, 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 wyczyść, pięć, cztery, przecinek.